Niesamodzielność Betel, Towarzyszenie w słabości to temat wystawy fotograficznej i spotkania, które odbyło się 18 lutego w Ośrodku Promocji Kultury Gaude Mater z racji jubileuszu dwudziestolecia katolickiego ruchu Betel.
To są oklaski oczywiście dla Betel, dla wspólnoty, dla ruchu Betel. Dziś właściwie dwie okazje, dla których się spotkaliśmy w tych gościnnych progach Gaude Mater. O tym zaraz powiemy. Najpierw bardzo serdecznie Państwa witamy w imieniu wszystkich osób niepełnosprawnych, w imieniu wolontariuszy. No i witamy samych niepełnosprawnych, samych wolontariuszy, wszystkich tych, którzy przez te 20, już teraz prawie 21 lat byli wielkimi przyjaciółmi Betel. To teraz brawa dla Was wszystkich. Kochani, chcemy sobie dzisiaj przypomnieć, że jeszcze żyjemy. Kuba i Marcin to są najlepsi ambasadorowie Betel, więc jak oni powiedzieli, że Betel działa i działa dobrze, to wszystko jest okej. Moi drodzy, dzisiaj nas czeka wiele atrakcji. Przede wszystkim wystawa zdjęć, portretów osób niepełnosprawnych autorstwa Grażyny Kołek. Wielkie brawa.
Spotkaniu towarzyszyła wystawa fotograficzna i koncert jazzowy. Z racji jubileuszu dwudziestolecia ruchu zespół Studia Telewizyjnego Niedzieli przygotował prezentację multimedialną o działalności stowarzyszenia.
Studio Tygodnika Katolickiego Niedziela istnieje 10 lat i w zasadzie od 10 lat jakoś towarzyszymy Betel. Na pewno to nie jest tak, jak towarzyszą wolontariusze i osoby, które bezpośrednio działają w ruchu, ale staramy się być podczas ważnych wydarzeń, które właśnie dzieją się w ruchu, we wspólnotach. I dzisiaj Państwo zobaczą króciutko, dosłownie kilka minut, prezentację, która właśnie odzwierciedla pewne wydarzenia, jakie dzieją się w Katolickim Stowarzyszeniu Betel. I oczywiście jest to dzieło całego studia, w studiu pracują 4 osoby. I dzieło, które ukazuje jakby różne wydarzenia, które miały miejsce przez te 10 lat, bo od 10 lat istniejemy, a Betel istnieje 20 lat.
20 lat minęło jak jeden dzień. Jak Andrzeju patrzysz na ten film, bo to tylko 10 lat, ale przecież przywołuję całe 20, to co czujesz dzisiaj?
Więc rzeczywiście no, pokazuje to, na ilu frontach chyba są te przedsięwzięcia Betel, w ilu różnych też miejscach, ile ludzi było, czy jest zaangażowanych, czy w ogóle skupionych wokół tego dzieła.
Bo ja mam takie wrażenie, jak oglądałem ten film, Państwo myślę też, i Andrzej też przed chwilą o tym powiedział, że Betel to nie przede wszystkim instytucja, to nie przede wszystkim formy działania, choć są różnorodne, tak jak widzieliśmy w czołówce tego filmu, ale to przede wszystkim ludzie.
No myślę, że tak. Marcin, twój rozmówca wcześniejszy, to jest, myślę, taki żywy, żywy obraz Betel i mógłbym tutaj przywoływać, patrzę się teraz na Roberta, Kubuś, żywa historia. Chodź, Kubuś, usiądziesz, bez ciebie by Betel nie było przecież, nie? Betel, słuchajcie, Kuba na przykład, każda osoba to jest historia i tych osób, które tutaj przewinęły się w Betel, było bardzo dużo. No każda osoba, myślę, która tutaj w jakiś sposób no, dotknęła tego ruchu, no to jakaś odrębna historia. I myślę, tak mi przychodzi do głowy, że myślę, że zbiorem tych wszystkich historii, tych wszystkich osób, Kuby, Marka, Marcina i wszystkich innych jest to właśnie Betel i pewnie te twarze, no to takie lustro naszego ruchu. Więc no to są żywe historie.
To skoro jesteśmy przy historiach, to jeszcze Marcin, pamiętasz taką historię, jak pojechaliśmy kiedyś na rekolekcję do Krakowa i próbowaliśmy zrobić wywiad z Jeanem Vanier, ale nie bardzo dało się zrobić tego wywiadu z Jeanem Vanier, bo był bardzo zajęty.
Jak to było?
I wtedy wpadliśmy z Andrzejem na taki pomysł, że weźmiemy Marcina ze sobą do pomieszczenia, do pokoju, gdzie siedział sobie Jean Vanier. I zastanawiałem się właśnie, jak to zrobić, żeby Marcin rozbroił Jeana Vanier na tyle, żebyśmy mogli dłużej porozmawiać. I tak namawiałem troszeczkę Marcina, nie Marcin, pamiętasz? Tak namawiałem cię troszeczkę, żebyś może go jakoś, nie wiem, za rękę chwycił, czy buziaka mu dał Jeanowi Vanier.
Jean Vanier. Jego chciałem.
A Marcin wpadł, proszę Państwa, do tego...
Jean Vanier. I mówi
No i co powiedziałeś?
powiedział, Jean Vanier jest tym. Kim on jest? Ale kocham to nie bardzo wszystkich kocham.
I Marcin wpadł do tego pokoju, prawie wywalił drzwi z zawiasów i mówi: Jean Vanier, kocham cię, kocham cię.
Jean Vanier. Kocham cię, a nogi były umywane. Jean Vanier, kocham cię.
Tak, ja myślę, że w ten sposób rozbroił Betel, wiele murów rozbił, wiele murów, które gdzieś się przez te wszystkie lata nawarstwiały właśnie uśmiechem osób niepełnosprawnych, właśnie tą bezpośredniością osób niepełnosprawnych, takiej jak Marcina, jak Kuby, czy drugiego Kuby, czy wielu, wielu innych ludzi.
Proszę, proszę.
Podczas spotkania wiele było wspomnień, wzruszeń i powrotów do przeszłości. Ważnym punktem było także otwarcie wystawy fotograficznej, która ukazywała osoby niepełnosprawne mieszkające w domach betelowskich.
Jest to wystawa okolicznościowa dotycząca właśnie jubileuszu Betel. Natomiast ja chciałbym powiedzieć o zdjęciach Grażyny. Jej twórczość jest mi znana już od kilku lat.
Przyznam, że miała tutaj wystawę przed 3 laty już, to była jej wystawa indywidualna. No i tym razem temat, z którym przyszła ona, prawda? Czyli portrety bardzo specyficzne, wnikliwe portrety tych osób podopiecznych Betel. Przyznam, że byłem bardzo zaciekawiony tym, na ile Grażynie udało się zbliżyć do tych osób. Przyznam, że nie znałem tego środowiska, nie znałem osobiście tych ludzi, prawda? Poznałem ich najpierw przez zdjęcia Grażyny, a potem dzisiaj na tym wspaniałym spotkaniu.
Nie sposób pewne rzeczy zwerbalizować, bo są to uczucia kolorowe na pewno, chociaż zdjęcia są czarno-białe. Z racji tej kolorowe, ponieważ radość wyraża się kolorem, a czerń i biel to taka klasyka formy, kiedy niejako całość zwieńcza się po prostu tym formatem, tym kolorytem, kompozycją. Powstały w bardzo przyjaznych klimatach, bo tak trzeba powiedzieć. Dlatego klimatach takich radosnych podkreślam ciągle tę radość. Na pewno można ją zauważyć na tych zdjęciach przy takim wnikliwszym spojrzeniu. Ci ludzie nie są posępni, ci ludzie nie są groźni. Oni są otwarci, to chyba najważniejsze. Stąd po prostu emanują taką radością i nie stwarzają barier w komunikacji. To ważne, żeby komunikować się. Aparat był takim tylko zaledwie narzędziem, bo to, co następowało, to było pomiędzy w momencie robienia zdjęć.
Myślę, że Grażynie udało się uchwycić na tych zdjęciach taką no, dozę prawdziwych emocji tych ludzi. Oczywiście one zachowują, te zdjęcia, taki dystans, który jest konieczny, żeby nie naruszyć czyjej prywatności. To, że wybrała taką konwencję zdjęć czarno-białych, to oczywiście tu wszystko pracuje na taki efekt artystyczny, bardzo ciekawy, ale osobiście udało jej się zrobić ciekawy reportaż, prawda? Już pomijamy okoliczności, w jakich się dzisiaj spotykamy i kogo oglądamy na tych zdjęciach. Udało się zrobić bardzo, bardzo prawdziwy fotoreportaż. Jest tutaj taka seria zdjęć, prawda, jednego człowieka, ale również są takie portrety, takie pojedyncze strzały. Możemy się domyślać, że może zdjęć zrobiła więcej, ale akurat to, co nam pokazuje, jest bardzo trafne i bardzo ciekawe.
Wystawę w ośrodku Gaude Mater można było oglądać przez 2 tygodnie. W dniu uroczystości jubileuszowej uczestnicy spotkania mogli wysłuchać koncertu jazzowego w wykonaniu Anny Andrzejewskiej i Mateusza Olszewskiego.
Drapes thrown aside and doors open wide, so deprived into room, glaze away your perfume. Your glass is washed and your music is hushed. I removed every trace of your cold embrace. Oh, I shed your winter coat and sow the seeds of vernal sun. Melt water will flow and irrigate sprouts of zest to come. Shed your winter coat.